Od dawna chciałem zobaczyć tego kamperka. Toyota DYNA. Wygląda na taki mikrokamperek, to jest z Japonii. I słuchajcie, no Toyota. Wiele rzeczy prześciga po prostu swój rocznik, no ale jest to jednak 95, 6 rok. Słuchajcie, napęd na tył, miejsca na 7 osób ponoć. <laughs> No i co? No tak to wygląda. Jest malutki, a mieści się wszędzie. Uwielbiam to lusterko, wcześniej już widziałem. Mieści się w miejsca parkingowe. No i gdyby był w środku trochę wyższy, to byłby mój idealny kamperek. Słuchajcie, napęd na tył, ale niestety jest pojedyncza szyba. Więc to jeszcze nie jest idealny kamperek, niestety nie jest. I zobaczcie od dołu, jak to wygląda. Więc tak wygląda w środku Toyota Dyna, czy Dyna, tak jak to mówią po angielsku. Słuchajcie, są od razu plusy i od razu są minusy, słuchajcie, bo to są, od razu się rzuca w oczy. Zobaczcie na wysokość tego kampera. Ja nie mogę się wyprostować tutaj. <laughs> I to jest problemem, dlatego że no fajnie, żeby się wyprostować w kamperku, tak? Za to zobaczcie, jakie jest ogromne łóżko. To jest... No to jest naprawdę wow, nie? No i tutaj strefa do siedzenia, tam jest stolik i szoferka jest tutaj. Wygląda jak trzy miejsca w środku. I pomimo, że to nie jest szeroki van, to jest naprawdę szeroko w środku. W sensie van, szeroki kamper. Jest to tak samo jest to kamper, który się mieści w miejsca parkingowe samochodów osobowych. A tu pan ma mi przyjść jeszcze pokazać kilka rzeczy, ale no kurde, myślałem, że to będzie większe. Jakby to było wyższe, no to byłoby spoko. Dużo okien, wszędzie są okna, tylko że są okna pojedyncze. To są ewidentnie okna pojedyncze, niestety. I jakby były podwójne, to jeszcze miałoby to sens. A tak to pojedyncze okna i zobaczcie. No ta ściana tutaj, no ściana nie jest za gruba też. Ale zobaczmy tutaj na schowki jeszcze.
Podłużny schowek. Toaletę otworzyłem wcześniej. Nie wiem po całej długości, ale takie malutkie te schowki są, zobaczcie. I toaleta z prysznicem. Wygląda na wentylator tutaj też. Tu jest wentylator. No na upartego by się dało tutaj ukąpać, tak, ale... Czekaj. Gdzie jest woda? Nie ma wody. Czekaj. Jest brodzik, ale nie ma kibelek, on się chyba... No, kibelek przesuwany na bok. Jak na kibelek to jest dużo miejsca, w sensie jak na prysznic, ale... Gdzie jest? To nie ma odpływów. Dobra. <laughs> Dobra. Zrobili kibelek z podłogą prysznicową, ale nie ma odpływu i nie ma prysznica. Okej. Za to jest zlew i dwa palniki. To wygląda na nówkę. Lodówka wygląda na nówkę, ale właśnie to jest... Czekaj, aż skrócę kamerę. Tutaj ciężko by się zgiąć jest, tutaj jest za mało miejsca. To wygląda na pompę wody. Tu jest chyba zbiornik na wodę albo coś z zewnątrz. Angielskie gniazdka. 11,7 V. Jakieś systemy, może nie będę włączał. Tutaj kolejne schowki. Patrz, jakie są schowki zrobione. Po prostu na tych złączkach tutaj. Na tych tutaj. Pyk.
Wydaje mi się, że oni tutaj po prostu to przerabiali jeszcze pod... Nie wiem, czy tak pasy powinny do podłogi być po prostu przypięte. Tutaj. A to jest taka wersalka, słychać od razu. Pasy są. Ale to wygląda jak... Nie wiem, <laughs> jak to wygląda. Ale tutaj się z tego kreuje drugie łóżko. Tu bezpieczniki. Zgaduję, że to się kładzie tutaj, na tę półeczkę tutaj. I tutaj będzie po prostu łóżko stałe w tym miejscu. Akumulator jeden tutaj. O, pewnie tą część się kładzie tutaj na łóżko. Tak. O, by the way, wentylator. Okej. Jakby to... Właśnie. Trzeba by sprawdzić, czy tam się zmieszczę w ogóle na szerokość. Ale podoba mi się stół. Te pojemniczki mi się podobają w stole. Chociaż stół jest strasznie ciężki. Po prostu są takie gotowe pojemniczki. Tu brakuje nogi jeszcze. A, to jest noga. To jest noga, dobra. Dobra. Wygląda to, że to jest fajny kamper do małej rodzinki. Widzicie, tutaj pówka już poszła. To się składa w tą stronę. Tu stół w razie spania idzie w dół. I tutaj ta pówka, która jest za mną, poszła, powinna też pójść tutaj. A teraz chcę po prostu sprawdzić, czy ja tu się zmieszczę. Albo tu pan idzie. A to pan mówi, że w tą stronę się... W ten sposób. A. <laughs> Dobra. Ale o tym nie pomyślałem, żeby zrobić tak te łóżko do spania. Tutaj się uchyla okno, tak? Aha. W ten sposób, to tu się uchyla. I tu moskitiera jest, którą chyba też można przesuwać. To się zamyka i... Dobra.
Okej, ale za niski sufit jest chyba. No ale w tym momencie mogą tu <laughs> cztery osoby. A w poprzek ja bym chciał się położyć? W poprzek nie no. W poprzek muszę mieć ugięte kolana, tak? Ale to o tym nie pomyślałem. To jest genialne, ale nie na taką wysokość. Żeby w ten sposób nad kabiną do tyłu. Dobra, zobaczmy, jak to się rozkłada. Uff. No i jak, i co dalej tutaj? I jak ja to mam zejść teraz?
All right, okay.
Yep.
All right.
Yeah, I just try
Hi.
measure me if I'm, you know, fit good.
Sorry? You fit good there?
Yeah, because it's like if you, yeah, it could be like, for me it should be like 50 centimeters higher, like here also.
Oh, it's got more height there on the area. Yeah.
Without shoes, I'm fit here, yeah.
Yeah.
But with shoes, I'm just, you know, like it's a little bit high.
Yeah, I know. Yeah.
But could you show me how to fold it? Just push it.
You fold it, yeah, you fold it. Probably you have to move the mattress somehow, and then you fold it.
Yeah.
Yeah, that's it. You fold it up and then just do the latches.
Yeah.
Yeah, then latch on.
Ah, like that.
Yeah. And the other side. Yeah, that's it. You're done then.
So for how much person this camper?
This is 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You can.
So here is for LPG, yeah, button.
That's a gas, yeah, I guess.
Yeah, for gas.
So that's the main hookup. Oh yeah. Look.
And what is it?
Oh, it looks like, yeah, it's that's a water tank. I'm not sure how much. That's a water filling point.
Okay.
Yeah. So
But this is for toilet, yeah?
that's for toilet, yeah.
And this is... Yeah, this is for...
Oh, we need the key here.
Yeah.
This is for the back of the. Oh, I need to. I think need the keys. Yeah, we need to check all these compartment.
And what is this for?
I might have to. Sorry?
What is this for?
I don't know. <laughs> It's done with the screwdriver, I think. I can open it up to get screwdriver. This one should open it.
This is for toilet. This, I'm sure.
This is toilet of it. Oh yeah, this is the oh,
Yeah, it's toilet.
toilet obviously you can open.
Yeah. Yeah.
Yeah. But this one, let's try this one.
Oh.
Okay. So is that have any insulation?
Which insulation?
Because I don't see any insulation. It's
Yeah, what insulation?
just you know, heat isolation.
Heating insulation, all these, this is a motorhome from factory, so it should have insulation.
But I don't see any.
No, must be, must be. Yes. Japanese are very strict.
Look from inside.
You from Bristol or
Actually, at the moment I'm working in Banbury.
Banbury or Oxford?
Yeah.
Yeah, yeah, you're not far, yeah.
Yeah. This area.
All right, okay.
So is that have press button to turn? What is it? This is
Yeah, that's a handbrake, your parking brake.
this. Oh, okay.
Yeah, yeah.
Okay, is that have any? Oh yes.
Mm.
Okay, this one.
Oh, all right, just like that.
Okay.
I didn't know that. I thought it just do up and down. I didn't know it goes up as well.
Okay, but still it's like,
Yeah, it's good. Yeah, it's unbelievable. Yeah, you need to adjust and you need to, yeah, that's it. Yeah, that's enough.
but seat is very, yeah.
Ready? Yeah, you can go back.
It's comfortable. It's, yeah, I like it compared to mine.
Comfortable? Yeah, they are, yeah.
It's like,
Yeah, this is a Japanese. Yeah, very good vehicle. Yes, you got the DYNA.
so earlier it was the truck.
Yeah, that's a manual.
Generalnie się to fajnie siedzi. Trochę ciasno jest mimo wszystko, tak? Dlatego, że tutaj ręczny jest tutaj blisko kolana. W szoferce no więcej miejsca chyba nie potrzebuję. No i powiem wam, że jest trochę ciasnawo. Czy to jest luz na kierownicy, czy to tak ma chodzić? Nie wiem, czy to dla kierownicy powinno chodzić. Tu też coś z tyłu jest. Jakby był wyższy w środku, w sensie... A, bo tu jest tak zrobione, żeby zaraz ten... Bo generalnie, no to ja tego nie kupię, wiadomo, nie? Bo no jest za niski, tak? Ale jakby był wyższy i po prostu też szukam trochę inspiracji, ale podobają mi się też te szyby, że to jest z jednego kawałka. Trochę mi się mniej podoba lusterko, że nie ma elektrycznego. No ale 95.
79 tysięcy mil. Kabina jest chudsza zdecydowanie niż u mnie, niż w tych vanach europejskich. I tutaj to lusterko jest po to, żeby sprawdzić przed maską, ile jest miejsca. Czyli zamiast takich czujników parkowania, to już mamy w środku pyk.
Maybe off.
Myślałem, czy po prostu nie będzie za głośny ten samochodzik w środku, ale wygląda całkiem spoko. Tak, mechanicznie bardzo fajnie, tam jakbym go brał, to jest oczywiście tam tu silikonu trzeba dodać, tam silikonu. Przejście od szoferki niby jest. <laughs> To nie jest idealne rozwiązanie, ale dało mi dużo do ciekawych pomysłów. Tu jakieś guziczki nie wiadomo od czego, oni nie wiedzą. Najśmieszniejsze jest to, że oni nie wiedzą dużo rzeczy, co do czego jest, a ja wiem bardziej. <laughs> Ej, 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 ej. Kurde, fajna sprawa. I oni chcą za to 15 tysięcy funtów. Ja je widziałem po 17 wcześniej. Jestem ciekawy, czy oni robili je wyższe jeszcze. Aby był wyższy o te 5-10 centymetrów, to można byłoby się zastanowić. Teraz to nie.
A tobie jak się podoba Toyota Camper? Czy kupiłbyś takiego kamperka? Jakieś plusy, minusy, czy jakieś inspiracje? Napisz w komentarzu. I daj suba, a będzie więcej takich ciekawych materiałów, takich troszkę innych, przyznasz? Do zobaczenia, hej!